Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę. Bardzo proszę, koleżanka Renata Dudek.
Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, za chwilę przystąpimy do głosowania nad uchwałą budżetową na dwa tysiące czternasty rok. Ja już wyraziłam swoją opinię co do tego projektu na dwóch burzliwych, bardzo burzliwych komisjach. Niemniej chciałabym jeszcze raz na forum przedstawić swoją, swoje, ustosunkować się do tego projektu w kilkunastu zdaniach, żeby w ten sposób wyjaśnić poniekąd, dlaczego tak, a nie inaczej będę głosowała. Nie ukrywam, że pochylając się nad projektem uchwały budżetowej na dwa tysiące czternasty rok, przyglądałam się jej przede wszystkim, analizowałam ją przede wszystkim pod kątem swojej dzielnicy, to jest osiedla Turów. Przez trzy lata słyszałam, że radny powinien patrzeć globalnie na potrzeby miasta i tak robiłam. Natomiast w tym roku y, y, nie, nie zgodzę się z tym, y, ponieważ uważam, że dzielnica, z której y, jestem y, wybrana, jest dyskryminowana w przedsięwzięciach i, i, i wszelkich inwestycjach y, i dlaczego to zaraz spróbuję y, uzasadnić. Y, Inwestycji na dwa tysiące czternasty na czternasty rok jest, y, jest symbolicznie, bo jest budowa chodnika przy ulicy Dąbrowskiego, ale budowa ta pojawiła się już w zapisie w dwa tysiące dwunastym roku, więc czy ona będzie zrealizowana, czas pokaże, daj Boże, bo mieszkańcy czekają od trzech lat na ten chodnik i doczekać się go nie mogą. Dalej, mówiliśmy, planowaliśmy budowę chodnika przy ulicy Nadarzyn i taki zapis był również przewidziany na dwa tysiące dwunastego roku. Póki co słuch zaginął o tym chodniku, przypuszczam, że w najbliższym czasie nie pojawi się. Mówiliśmy o odwodnieniu ulicy Nadarzyn na skrzyżowaniu Borysów i Osowskiej, ulicy Osowskiej i ulicy Kresowej. Cisza. Nie wiem, co dalej z tym projektem. Natomiast kałuża jak stała, tak stoi przy najmniejszych opadach deszczu. Dalej, enigmatyczny zapis o wykonaniu projektów pod budowę dróg gminnych na dwa tysiące czternasty rok zakłada wydatek rzędu stu siedemdziesięciu trzech tysięcy ośmiuset złotych, co nie daje żadnej nadziei na jakąkolwiek poprawę dróg w mojej dzielnicy.
Chciałam powiedzieć, że y, dzielnica jest bardzo zaniedbana, co wystarczy, wystarczy pojechać i sprawdzić. Jest jedna droga asfaltowa. Od jakiegoś czasu, niedługiego starania pana burmistrza Grubka, został uzupełniony asfalt przez las, dzięki czemu no, rzeczywiście jakość i komfort dojazdu rodziców z dziećmi do szkoły numer dwa zdecydowanie się poprawił, bo do tej pory dzieci brnęły przez błoto i las. Chodnika oczywiście nie ma. I jest, i, i to koniec z tych, tych luksusów, bo pozostałe drogi to są doły, błoto i naprawdę w tym roku, w tym miesiącu czułam się wyjątkowo niekomfortowo, ponieważ przed Bożym Narodzeniem mieszkańcy zostali z ohydnymi drogami i tyle, ile się wysłuchałam skarg na to błoto, na to, że nie mogli dojść w normalnych warunkach, bo nie wszyscy mogą dojechać, chociaż jazda po tych wertepach też jest mało komfortowa, nie mogli dojść do kościoła. Były takie odcinki, że musieli mieszkańcy się przechodzić po podmurówkach ogrodzeń. Więc nie dziwię się tym skargom. Dalej mm, mówiliśmy, że po kanalizacji właśnie drogi staną się priorytetem dla miasta. I tak w niektórych dzielnicach jest, rzeczywiście. Poprawiła się sytuacja na Jędrzejku zdecydowanie, na w Maciołkach nieco jest jakaś światełko w tunelu. Natomiast w mojej dzielnicy w dalszym ciągu nic, kompletnie. Brak chodników, drogi, tak jak mówiłam. Drogi są równane sporadycznie i wydaje mi się, tutaj też trzeba by wziąć pod uwagę, jeśli mówimy o równaniu dróg, że powinny być, że równanie dróg nie może być, odbywać się jednakowo dla całej gminy. Nie może się równać droga wewnętrzna, króciutka osiedlowa z drogą osiedlową zbiorczą dla całego osiedla, która powinna być równana zdecydowanie częściej. Tak jak na przykład ulica Sikorskiego czy ulica Osowski, Osowska w tejże dzielnicy, gdzie dwa, trzy razy do roku to jest zdecydowanie za mało. Zapraszam naprawdę, żeby się przynajmniej z ciekawości przejechać po tych ulicach Sikorskiego, Rozwadowskiego i zobaczyć, jak wygląda podróż. I teraz trzeba jeszcze wziąć pod uwagę, że my podróżujemy tak po tych ulicach cztery, pięć razy dziennie, a może czasem i więcej. Następna sprawa.
Na, w mojej dzielnicy powstają, jak też raz wyrastają jak grzyby po deszczu, osiedla deweloperskie. I teraz fragmenty ulic, oczywiście zaraz deweloper jest podłączany do kanalizacji, do wodociągu, natomiast fragmenty ulic, które pozostawia po tych podłączeniach, to jest po prostu skandal. Droga jest wybebeszona do góry, do, no wszystko i w tych, na tych fragmentach się nie da przejechać. Nie wiem, wydaje mi się, że kiedy przystępowaliśmy do, podłącz, do kanalizacji, to w jednym z warunków dla mieszkańców chcących się podłączyć, to było zameldowanie. Ci mieszkańcy mieli pierwszeństwo, tak? Tak ustalaliśmy, że mieszkaniec, który jest, ma meldunek w Kobyłce, będzie mógł się ubiegać w pierwszej kolejności o podłączenie się. Tymczasem deweloperzy, mam wrażenie, że są w ogóle jak święte krowy traktowani w mieście i są od razu podłączani i do wodociągu, i do kanalizacji, nie dają w zamian nic. Nie robimy tego wcale dla mieszkańców zameldowanych, bo jeszcze nie wiadomo, kto się wprowadzi do tych mieszkań i czy to w ogóle kiedyś będą ci mieszkańcy zameldowani. Oczekiwałabym przynajmniej, że coś w zamian dadzą. Nie tylko, że doprowadzą ten fragment drogi do, do przejazdu, bo tak nie jest na ulicy Sikorskiego na przykład, albo przynajmniej coś w zamian zaoferują. Natomiast zupełnie nie można wyegzekwować czegokolwiek od deweloperów. Co jeszcze? Sprawa oświaty. <clears throat> Jako że jestem też i nauczycielem, pewnie zostanę zaatakowana zaraz, że losy oświaty nie są mi bliskie i że powinnam tu pod wszystkim, co dotyczy oświaty, się podpisywać dwoma rękami. No i prawie, że tak jest. Zawsze podkreślałam i wydaje mi się, że tak chyba dałam do zrozumienia wielokrotnie, że oświata w Kobyłce, na oświacie w Kobyłce się nie oszczędza, że jesteśmy w miarę możliwości, bo wiadomo, że kryzys wszędzie dotyka każdą dziedzinę, również tutaj, że zawsze można chcieć więcej i więcej, ale tak jak powiedziałam, nie możemy się skarżyć na, na inwestycje oświatowe. Uważam, że to są mądre inwestycje, które procentują, zawsze wracają w postaci pozytyw, pozytywów, więc jak najbardziej się podpisuję pod, zawsze pod inwestycjami oświatowymi, tylko czy mam wrażenie w ostatnim czasie, że nie ma jakby w mieście wizji, Oświatowej. Co dalej? Skąd to wynika? Chociażby z tego, że podejmujemy rozbudowę szkoły numer trzy. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, w jakich warunkach, bo byliśmy, oglądaliśmy, widzieliśmy, że warunki są tragiczne, że szkoła jest przepełniona, ale również przepełniona jest szkoła numer jeden, szkoła numer dwa. I zastanawiam się tylko, czy kiedy skończymy rozbudowę tej szkoły, która będzie kosztowała miasto w najlepszym wypadku osiem milionów, najlepszym, to czy ten problem się rozwiąże? Czy nadal nie będzie takiej sytuacji, że szkoła będzie miała problem, że się nie będzie mieścił, uczniowie się nie będą mieścili? Podobnie będzie pękać w szwach szkoła numer jeden i szkoła numer dwa. I znów zostaniemy z ogromnym problemem oświatowym w Kobyłce. Czy nie powinniśmy myśleć raczej o budowie kolejnej szkoły, małej szkoły na dwieście, dwieście, trzystu uczniów, nie wiem, która byłaby w cenie właśnie tej hali, tej rozbudowy i być może właśnie w tej dzielnicy zaniedbanej, której brakuje też szkoły i której dzieci zawsze miały do szkoły pod górkę. Dlaczego? Bo rejonizacja tych dzieci jest do szkoły numer dwa, więc do tej pory dzieci do szkoły numer dwa wiadomo jaką miały drogę, dlatego rodzice wszelkimi możliwymi sposobami próbowali zapisywać dzieci do szkoły numer jeden. Natomiast w szkole dochodziło do takich absurdów, ja pamiętam osobiście, że trzeba było te dzieci przemeldowywać do Kobyłki, żeby mogły uczęszczać do szkoły numer jeden. Teraz niewiele się zmieniło, przemeldowywać nie trzeba, ale składają dzieci podania po to, żeby w sierpniu dowiedzieć się, czy są przyjęte do jedynki, czy nie są przyjęte, czy może trójka je przyjmie, a może najlepiej jakby poszły do zielonki i rozwiązałby się w ten sposób. Wiecznie te dzieci zastanawiają się, gdzie mają chodzić. Chodnika w dalszym ciągu nie mają do, przez las do szkoły numer dwa, chodzą poboczem na całe szczęście już asfaltu od kilku, kilkunastu, nie wiem, kilku miesięcy czy kilkunastu. Yy, o chodniku nie ma tam mowy. Natomiast tutaj chodnik powstaje wzdłuż ulicy Jezuickiej, do, bo dobro dzieci. Oczywiście, że ten chodnik powinien być. Ja już się zastanawiam, dlaczego tak późno. On już powinien być wiele, wiele lat temu wzdłuż ulicy Jezuickiej. Yy, dlatego, no, nie wiem, wydaje mi się, że, że po prostu takiej wizji oświatowej w naszym mieście yy, brakuje.
Chciałabym tylko przypomnieć, że Panie Burmistrzu, że jest Pan również wybrany przez mieszkańców w mojej dzielnicy i że może należałoby częściej zawitać do tej, do tejże dzielnicy, może przespacerować się, niekoniecznie zjechać samochodem z sześćset trzydzieści cztery do kaplicy, ale po prostu pospacerować po tych ulicach, może przejechać się i, i zobaczyć, jaki ogrom potrzeb jest w tejże dzielnicy. Jest mi po prostu przykro, że jeżeli jakiekolwiek inwestycje są planowane w, tym, w tej dzielnicy, to liczymy na inwestora zewnętrznego, bo coś się stanie dzięki temu, że wybudują nam market, ma się stać na lepsze, no, miejmy nadzieję. Coś się na lepsze może stać, dlatego że jest przebudowa linii i y, będzie inwestor, powstanie rondo, y, powstanie y, aleja, pozwolę sobie nazwać Rotmistrza Piłeckiego. Może to będzie dobrze. Może będzie dobrze, ale wcale nie znaczy, że będzie, że będziemy wszyscy zachwyceni tym. Czas pokaże. Natomiast nie widzę takiej, y, takiego właśnie pochylenia się nad potrzebami y, tejże dzielnicy zarządu miasta. Y, dlatego taka moja, y, tak będę głosowała, jak będę. Y, mam nadzieję, że ta dzielnica ma dwóch radnych i że drugi radny również widzi te y, potrzeby i się pod nimi podpisuje, chyba że przy ulicy Nadarzyn, co niewątpliwie żyje się wygodniej i, i lepiej. To tyle. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.